Witam serdecznie, Trygon Ognia na moim kanale, Barany, Lwy oraz Strzelce. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od dwudziestego dziewiątego stycznia do czwartego lutego. Sprawdzimy energię na nadchodzący czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne, rozświetlające. Także jeśli tylko macie ochotę, kochani, śmiało zapraszam do, do kontaktu. No i cóż, zróbmy czytanko, trygon ognia i zaczynamy od zodiakalnych baranów. Moje drogie baranki, co dla Was przyniesie nadchodzący tydzień? Mhm, tu jest jakaś walka, kochani, tu jest jakaś walka. Też widzę przy Was trygon ognia, baran, lew, strzelec. Wy z kimś walczycie, kogoś się boicie, ktoś Wam tutaj nadepnął na piętę. Może być tak, że ktoś Was jeszcze nęka z przeszłości, jakaś osoba nie daje spokoju, daje wciąż o sobie znać. Ktoś nie przepracował lęków, ktoś po prostu będzie walczył o relacje, no pokazuje mi się jakaś ciężkość. Toksyczna bardzo relacja. Albo została zakończona, albo nie, natomiast ktoś tutaj jeszcze się broni, ktoś tutaj jeszcze y, próbuje walczyć, y, ale to i tak jest na pozycji straconej, także nie wiem, z kim wy tam macie do czynienia. Natomiast no, ta osoba mi się pokazuje bardzo, bardzo toksycznie, tak? I to może być też baran, lew, strzelec, ktoś z trygonu ognia jak wy. No pokazują mi się niefajne sytuacje, że ktoś będzie chciał po prostu gdzieś tam jeszcze się odegrać za coś. No taka ciężkość, ogólnie ciężkość w energiach. Jeżeli jesteście w związkach, no to też taka walka, kłótnie, nieprzespane noce, trochę, trochę takiej właśnie dziwnej energii, ale być może to już zmierza do zakończenia, bo pamiętajcie, że potem jak Pluton wszedł do Wodnika, no to wszystkie toksyczne relacje już powinny zostać z góry zamknięte. Tu nie ma miejsca na byle jakość, tu nie ma miejsca na jakieś takie właśnie sytuacje, gdzie ktoś was wykańcza, gdzie po prostu nie ma miłości. Od tych relacji trzeba odejść, tak, żeby mieć swój spokój wewnętrzny. Nic nie jest, kochani, cenniejszego od właśnie tego spokoju wewnętrznego, także nie dajcie sobie kolejny raz wejść komuś na głowę, no bo takie sytuacje mi się tutaj pokazują.
Jeżeli, kochani, tutaj chodzi o pracę, piątka kielichów, tak jakby jakieś niedocenienie, zamartwianie, może nie potraficie się skupić na pracy, bo te sprawy właśnie e, rodzinne, uczuciowe wychodzą na pierwszy plan. Tu mi się pokazuje też, że jakby jakiś wyjazd miał nie dojść do skutku, problemy z transportem, więc będziecie troszeczkę tacy, no nie wiem, jakiś taki trudny tydzień, kochani. Albo coś zakończacie, albo po prostu, no nie wiem, tu miał być jakiś wyjazd, może na ferie, nie, może nie dojść do skutku. Natomiast też chcecie się od kogoś uwolnić, chcecie już od tego odejść, zamknąć przeszłość raz na zawsze definitywnie. No i będziecie w tym tygodniu walczyć o ten swój spokój. <clears throat> Tutaj zdrowotnie pokazują mi się kolana i kręgosłup, więc na to trzeba by zwrócić uwagę. No i karta wyroczni dla Was. Problem osobisty znajduje rozwiązanie. Także kochani, mimo tego, że będą perturbacje, będzie tutaj jakaś taka walka, kłótliwość, to ten problem do końca tygodnia znajdzie rozwiązanie, tak? E, więc tak jakby no wyjdziecie z tego wszystkiego, ale no troszeczkę siły więcej. Jeśli macie z kimś problem, warto zawsze takim rytuałem separacyjnym, czterdziestodniowym się odciąć, już tak definitywnie, tak? Także no, no warto po prostu, kochani. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo siły, zapraszam oczywiście do kontaktu. I kolejny znak to strzelec, przepraszam, lew, baran, lew, strzelec, tak, lew, dwudziesty dziewiąty styczeń, czwarty luty, lew. Moje drogie lwy, tutaj dużo miłości, dużo wsparcia, być może ryba, rak, skorpion jest przy Was, byk, panna, koziorożec. Tu mamy takie energie właśnie, że jest dużo miłości przy domu, jest małżeństwo szczęśliwe. Jeśli macie dzieci, to być może wyjeżdżacie na urlop. Teraz niektórzy też mają <clears throat> ferie, więc pokazują mi się wyjazdy, miłe spędzenie czasu razem. Ogólnie z Waszą drugą połówką widzę, że możecie chcieć zamieszkać razem, jeśli tego do tej pory nie zrobiliście. Tutaj myślicie też o zakupie domu, mieszkania, wzięciu kredytu, więc tak jakby no, są bardzo uziemiające energie. Niektórzy z Was może będą planować w najbliższym czasie właśnie wziąć ślub, zaręczyć się, bo tutaj też takie karty widzę, może ktoś już po prostu myśli o walentynkach, żeby się zaręczyć. Bardzo, bardzo ładne energie. Także tutaj w uczuciach jest w ogóle stabilizacja. Mamy bardzo ładne karty. Ktoś się kogoś bardzo mocno trzyma, ktoś jest dla kogoś największym skarbem, tak, nie chce odpuścić. Także przy rodzinie, przy domu bardzo ładne energie. Jeśli chodzi o singli, tutaj właśnie pokazuje mi się wyjazd, na którym możecie kogoś poznać. I tu będzie taka gwiazdka z nieba, bo poznacie kogoś, kto będzie waszym spełnieniem marzeń. Najbliżej Wam właśnie do ryby, rak, raków i skorpionów. Trygon wody, takie wrażliwe, uczuciowe osóbki, tak, mi się pokazują przy Was. Niektórzy z Was tutaj może spodziewają się właśnie dzidziusia.
Więc też tak jakby widzę przygotowywanie kącika w domu, właśnie tak jakby uwijanie gniazdka. Bar- bardzo w ogóle ładne energie, kochani. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. W pracy gwiazda, spełnienie marzeń. W ogóle tutaj los Wam będzie sprzyjał. Wszystkie projekty tak jakby będą miały swój finał, podpiszecie umowy, jakieś nowe kontrakty. Jeśli nie macie pracy i szukaliście, też ją otrzymacie. Także tutaj mi się tylko jakieś problemy z transportem pokazują, nie wiem, sprawdźcie sobie oleje, opony, wszystko przed wyjazdem. Jeśli macie jakiś lot, to może zostać troszkę opóźniony. Albo jeśli gdzieś jedziecie pociągiem, to też te pociągi wiadomo, no ale w Polsce P K P to zawsze się spóźnia, więc tutaj akurat to, to nie ma co się dziwić, że coś się może opóźnić. No i jeśli chodzi o zdrówko, trójka pentakli, hormonalne zaburzenia przemiany materii, ale też alergie pokarmowe nam się pokazały. Jeśli macie na coś uczulenie, to starajcie się tego unikać. Bądź odważny i zrób pierwszy krok. Karta wyroczni dla Was. Także kochani, życzę Wam wspaniałego tygodnia, dużo miłości. Zapraszam do czytań prywatnych, jeśli macie ochotę. Zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. I ostatni znak strzelec. Moje drogie strzelce, no tutaj super w ogóle, jakieś nowe początki, stabilizacja, ktoś się może spodziewać dzidziusia, ktoś się dowie o ciąży, być może teraz się Wam urodzi dziecko, także gratulacje, bardzo ładne energie, takie rodzinne, ciepłe, zakup mieszkania, nieruchomości, zamieszkanie razem. Kochani, macie przepiękne energie. I tak jakby jakaś relacja była tutaj z przeznaczenia, ona już będzie na lata. Piękne energie, kochani, naprawdę, dom, rodzina, stabilizacja, dużo miłości. Możecie otrzymać jakieś pieniądze od rodziny, nie wiem, to może być spadek, darowizna, albo ktoś Wam po prostu finansowo tutaj pomoże, może bierzecie kredyt na dom i wtedy po prostu ktoś Wam pomoże, tak, z wpłatą własną. Także bardzo ładne energie. Ja w ogóle Wam powiem, że tutaj naprawdę te energie są piękne. Pokazują mi się też jakieś kursy, szkolenia w pracy, w ogóle spełnienie marzeń, kochani. Spełnienie marzeń. Jeśli macie własną firmę, kochani, będzie się rozwijała po prostu z dnia na dzień coraz lepiej, więcej klientów, więcej zleceń. Jeśli nie, nie macie do tej pory pracy, to znajdziecie taką właśnie, która będzie spełnieniem waszych marzeń. Bardzo ładne energie, kochani. Jedyny minus tutaj to właśnie ta piątka mieczy. Ktoś się może chcieć wtrącać, ktoś może z przeszłości chcieć wracać, zaburzać waszą energię. Jakieś osoby, które są konfliktowe, kopią dołki pod nogami. Może być tak, że w pracy wam się pięknie układa, a ktoś po prostu jest zazdrosny. Nie pasuje tej osobie to, że jesteście tak doceniani, że wam się wszystko układa, może gdzieś tam za plecami obgadywać, kopać dołki pod nogami. Tego typu energie nam się pokazują. Ale też uważajcie, żeby ktoś trzeci nie chciał się wtrącać do waszego związku. No i zdrowotnie trójka buław. Tutaj, kochani, mamy informację o tym, że możecie mieć osłabiony układ immunologiczny.
I sprawdźmy kartę wyroczni dla Was. Niedługo poznasz odpowiedzi, których potrzebujesz. Tak to wygląda na ten tydzień. Ja Wam życzę wszystkiego, kochani, dobrego. Oczywiście, jeśli macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.